Dobrze, to w takim razie witamy Państwa bardzo serdecznie. Dziękujemy, że Państwo wybraliście ten seans, że jesteście dzisiaj z nami. Pozdrawiamy też wszystkich, którzy oglądają to spotkanie w internecie. Przedstawię raz jeszcze od mojej lewej odtwórca roli zwłok, <laughs> może od tego zacznę, Mikołaj Lizut i oczywiście producent, pomysłodawca, pisarzy i reżyser pierwszego sezonu.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu.
Paweł Maślona, reżyser sezonu numer dwa, czyli sezonu, który Państwo właśnie
Dobry wieczór.
obejrzeliście. Ja nazywam się Michał Oleszczyk, prowadzę spotkanie i przy serialu także odegrałem rolę kierownika literackiego i autora jednego z odcinków. Pytanie na początek do Mikołaja. Mikołaju, jak się zaczęli pisarze tak w ogóle, bo to jest już projekt, który trwa troszkę dłużej i gdybyś po, po prostu o takim początku, pomyśle yy, powiedział, jak to wszystko się zaczęło.
Wydaje mi się, że mm, początek leży w takiej dosyć prostej konstatacji, że y, żeby zwrócić się po prostu do znakomitych pisarzy z prośbą o to, co potrafią najlepiej, to znaczy o napisanie y, jakiegoś kawałka. Mm. Myślę, że, myślałem wtedy, że, że może to będzie y, po prostu coś takiego najprostszego, czyli kawałek dla kobiety i mężczyzny. I mm, w sumie no, u zarania tego pomysłu leżało coś, wydaje mi się, chyba takiego najbardziej prymitywnego i prostego, jeśli chodzi o, o kino w ogóle. To znaczy, żeby zwrócić się do pisarza o napisanie, a do aktorów o zagranie. Tylko tyle i aż tyle. Na ogół jest teraz tak, że aktorzy mówią o modzie, o przyszłości świata, o kuchni, pisarze komentują politykę. Krótko mówiąc, ten, ci pisarze, serial na krótko, to jest jakaś taka podróż do korzeni naszych artystycznych, tak bym chyba to ujął.
Mhm. Mhm, mhm. Wyreżyserowałeś pierwszy sezon. Maciej Stuhr i Magdalena Cielecka byli wówczas bohaterami i, i, i była cały, cały zestaw pisarzy, którzy właśnie pisali odcinki, między innymi był tam Jakub Żulczyk, Manuela Gretkowska, wielu innych. I teraz pytanie do Pawła, jak dla Ciebie się zaczęła ta przygoda, no bo wkroczyłeś do projektu, który, który w swojej drugiej odsłonie miał się objawić. I gdybyś powiedział właśnie, jak Ty do tego podszedłeś w ogóle na początku, jak, jak o tym usłyszałeś, co pomyślałeś?
Dla mnie to się zaczęło od Mikołaja, który zadzwonił do mnie, a, a sam projekt znałem już wcześniej i on mi się w ogóle bardzo jakoś podobał. Ta, ta, ta idea, żeby stworzyć właśnie takie krótkie formy na podstawie, to takie niezależne od siebie, takie, takie etiudy i, Nie wiem, no ja wcześniejsze ostatnie doświadczenia z krótką formą to miałem w szkole filmowej i mam wrażenie, że, że, że wtedy to w ogóle nie wiedziałem, jak się za to zabrać, a, a już teraz jakoś łatwiej mi było to, jakby większą też miałem frajdę z tego chyba i takiego jakby próby złapania czegoś właśnie w takiej miniaturze i to mnie jakoś tak fascynowało i, i byłem bardzo ciekaw też tych tekstów i w ogóle tej możliwości spotkania się z tyloma różnymi światami, nie? No bo to masz nagle taką możliwość wejścia do dziewięciu różnych y, rzeczywistości, y, które są zupełnie inne i od początku też pomysł miałem na to taki, zresztą też byliście wtedy w tych naszych rozmowach, to od początku też jakoś tak czułem, że, że chciałbym, żeby każdy z tych filmów był inny, to znaczy, żebyśmy te teksty też, które byśmy dobrali, to znaczy, żeby stworzyły jakąś taką różnorodną galerię różnych, różnych światów, żeby można się też pobawić tym filmowo, żeby to nie był po prostu taki jeden po prostu podzielony na dziewięć odcinków kawałek, tylko żeby każdy też od, z tych filmów oddawał jakoś trochę świat tego, tego twórcy.
Mhm.
No i takie było nasze główne zadanie, żeby spróbować jakoś trochę oddać to, co my gdzieś w tym, tym tekście wyczytaliśmy i to przełożyć jakoś na, na film.
Mhm, mhm. No, y, czasu było niewiele, <laughs> to dodam, dlatego że no, też, też uczestniczyłem w tych pracach. Y, czasu było tak naprawdę bar- bardzo mało i to też był taki szczególny czas pandemiczny, bo jednak ogromna ilość spotkań, <laughs> które się odbywały na Zoomach i to w takim czasie, kiedy jeszcze nie zaczęły się szczepienia, jeszcze wcale nie mieliśmy takiego przekonania, że to wszystko, nie wiem, będzie zmierzało ku jakiejś normalizacji.
To było, zaczynaliśmy z początkiem...
Co widać to trochę w tekstach, prawda?
I to chyba się, no właśnie, no właśnie.
Bo <laughs> jest pewien, pewien taki niepokój.
No.
Teraz właśnie, gdy obejrzeliśmy z Pawłem całość po raz kolejny, no jednak po paru miesiącach, no to, to właśnie mm, wydaje mi się, że, że jakoś te, te filmy oddają ducha czasów, ale też właśnie widząc je na dużym ekranie i, i właśnie po kilku miesiącach widzę, jak tam bardzo Paweł fajnie pokombinował, to znaczy, że, że w sensie takim formalnym, w sensie filmowym te odcinki są jednak bardzo daleko od siebie, to znaczy to są yy, takie, takie, to jest to czerpanie z różnych bardzo tradycji yy, filmowych, sposobów opowiadania i yy, no mnie się to fantastycznie oglądało.
Mhm. Mhm.
Yy, oczywiście yy, ja zdaję sobie sprawę z tego, jak yy, no, niestosowny tutaj yy, błąd popełniam, yy, no, śmiejąc się na pisarzach, <laughs> ale, ale co zrobię?
Ale nie, no było, było parę takich, takich momentów. No, w ogóle te style wizualne, właśnie to, co Paweł o tym powiedziałeś, nawet różne formaty ekranów, tak jakby róż, różne, nie wiem jak to powiedzieć, rejestry, tak?
Mhm.
E, Może po, jeszcze o jedno chciałem zapytać, bo jedna rzecz to jest opowiedzieć dziewięć historii, jedna rzecz to jest nawet zrobić dziewięć krótkich filmów, bo trochę tak to można powiedzieć.
Mhm.
Ale, ale je, jeszcze inaczej jest, kiedy masz zawsze tę samą parę aktorów, bo to jest jednak ten taki dystynktywny, inny element tej całości, że zawsze mamy ich, tak?
Tak, no.
I teraz oni się nam pojawiają w tych różnych wcieleniach. I chciałem ciebie właśnie jako reżysera zapytać o ten aspekt, że miałeś Zosię Wichłacz, Antka Królikowskiego i teraz jak, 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 to, jak myślałeś właśnie o tej bardzo szczególnej pracy, bo nagle wyreżyserowałeś osiemnaście ról, a jeśli policzyć podwojone w pierwszym odcinku, to nawet więcej.
No.
Także jak to, jak to było z twojej strony właśnie reżysersko?
Znaczy to było też drugie takie podstawowe wyzwanie, że gdzieś wiedzieliśmy, że e, no żeby to było ciekawe, to oni muszą być w każdym tym odcinku różni i żebyśmy mieli też takie przekonanie, że mimo wszystko my nie oglądamy cały czas Zośki i Antka po prostu w nowej etiudzie, tylko że tam są jakieś postaci, jacyś bohaterowie, więc no to głównie dużo gadaliśmy o tym właśnie z Zośką i, i z Antkiem w próbach i szukaliśmy tego, co tam. Niektóre te teksty to naturalnie dawały, w innych trzeba to było trochę bardziej głębiej po, poszukać i pogrzebać i zastanowić się, kim są te postaci, bo mogły być, w niektórych były czy tylko tak zarysowane, w innych więcej już mogliśmy z tego, z tego wyciągnąć. Niektóre były trudne bardzo, takie do złapania, na przykład dla Zośki, pamiętam, trudna była ta masażystka, bo to było trudno w ogóle takie jakby, co to jest za osoba, to, to pamiętam, mieliśmy dużo rozmów na ten, na ten temat, nie?
Mhm.
Że w ogóle jak to grać, bo to jest taki...
No tekst jest awangardowy mocno, więc...
Mhm.
Tak, tekst zresztą, tak, to jest tekst jeden chyba z moich ulubionych, może nawet ulubiony, e, strasznie lubię ten tekst.
Weroniki Murek tekst. Mhm.
I on mi się podobał, ale dużo właśnie rozmawialiśmy z Zośką, jak to, jak to złapać, żeby odkleić się od takiej psychologii, że jakby, że ta...
Mhm.
Bo wiele, wiele postaci jest takich, że można je tak opowiadać psychologicznie, nie? Znaczy one mają jakiś swój przebieg, ktoś coś się wydarzyło, to one reagują w taki sposób i tak dalej. A ona jest tam, ewidentnie on jest głównym bohaterem tej etiudy, to znaczy on przychodzi, no i ma do czynienia z kimś w ogóle dziwnym i nie wie, jak się ma odnieść do tego, więc ona tam jest tym, tym elementem irracjonalnym, który się pojawia, pojawia w tym świecie jego.
Mhm. Mhm.
No i to, to, to była osobna zabawa, nie? Czyli szukanie jakby takiej formy poza trochę psychologią, nie?
Mhm.
Albo taką jakąś po, po, pokrętną psychologią. Gdzie indziej, no to tak jak w tej etiudzie Łukasza Orbitowskiego, to, to szukanie tej takiej trochę w cudzysłowie dresiary, nie? To znaczy jak to, jak to znaleźć.
Mhm. Mhm.
Antek to jakoś bardzo od, od początku tam złapał i on to lubił, tego swojego e, narodowca. E, a Zośka też, to, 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 mam wrażenie, że ona długo bała się trochę tak, żeby nie przesadzić, to znaczy, że bała się, żeby coś nie było tak za, za daleko, żeby nie było takim czystym, tylko taką, jakby to powiedzieć, takim ornamentem, tylko żeby to było gdzieś organiczne, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale no to głównie z rozmów to się brało. Dużo siedzieliśmy, gadaliśmy i zastanawialiśmy się, jak to, jak to zrobić, a to było to jakby oprócz właśnie formy, no to było drugie takie podstawowe zadanie, to znaczy takie wyzwanie, które sobie gdzieś postawiliśmy, taką ambicję, żeby to dla nas było też ciekawe.
Mhm, mhm. No tutaj też oczywiście wielu nieobecnych osób na czele z większością autorów odcinków, ale przede wszystkim myślę też o osobach takich jak chociażby autorka kostiumów Hanka Podraza, która tutaj też wykonała świetną pracę, bo to jest jednak stworzenie tych postaci, to też jest stworzenie postaci ich wizualnie, właśnie tego, jak one wyglądają, ubierają się. Te odcinki są tak krótkie, że ta prezentacja tych postaci, tego, że my bardzo szybko łapiemy, kim oni mniej więcej są, no nie wiem, ten za duży krawat Antka w scenie pogrzebowej, tak, czy w odcinku pogrzebowym i tak dalej. To wszystko, mam wrażenie, tutaj zostało bardzo fajnie, bardzo fajnie e, zrobione. A Mikołaju, powiedz mi, bo to <laughs> trochę karkołomny projekt też pod względem produkcyjnym, tak? Jeden dzień zdjęciowy na odcinek, bardzo różne miejsca, znowu różne stylistyki. Od, od tej strony, <laughs> jak to wspominasz?
No rzeczywiście to był, to było bardzo duże wyzwanie, ta produkcja. Też przez to, że no, jak dobrze wiecie, robiliśmy to właściwie w sercu pandemii.
I to w takim ciemnym sercu
W
Tak,
pandemii, bo tak, to jeszcze nie było wiadomo w ogóle, co
listopadzie.
żeby nie nazwać to innym organem po prostu.
się wydarzy. <laughs> Tak, dokładnie. Że naprawdę nie, nie wiedzieliśmy, co
Ale tak,
Tak.
będzie. Tak.
baliśmy się, baliśmy się bardzo, że to, że to nam w ogóle wywróci tę produkcję,
To był listopad, no.
Tak, tak, tak.
bo kilka razy było, nie wiem czy pamiętacie, dosyć groźnie. To znaczy, no, na przykład na, nasz operator Kajetan miał błędny, pozytywny wynik testu i właściwie no, plan wisiał na włosku.
Tak.
Zrobiliśmy jeszcze jeden test i okazało się, że jest w porządku. Paweł też był na, na, na swojej, na, na
Moja żona zachorowała.
Tak.
autoizolacji. <laughs>
Tak, więc ja się musiałem izolować i też musieliśmy przesunąć zdjęcia o parę dni, bo moja żona była chora i nie wiadomo było, czy, czy ja nie jestem też chory.
Pamiętam dobrze tego Zooma, kiedy powiedziałeś właśnie, że moja żona jest chora i wtedy zrozumiałem, że to wszystko właśnie może być na włosku.
I tak. <laughs> A to był w ogóle taki czas, że wtedy cały czas tylko do, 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 dochodziły do nas wieści o innych planach, że ten plan stanął, tamten plan stanął,
Tak, tak, tak.
Tak, wiedzieliśmy, że, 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 że w ogóle jest groźnie w sensie pracy,
więc to jest...
Mhm.
ale z drugiej strony też mm, mam ogromny sentyment w ogóle do tego czasu i,
Mhm.
No to fajne było.
i do, do, do tamtej pracy, no bo to była super przygoda.
Mhm. Mhm.
Właśnie przez te zmiany, to znaczy przez to, że robiliśmy właściwie dziewięć filmów. I trzeba było wejść jakby w zupełnie nową konwencję za każdym razem.
No.
Główne zadanie oczywiście było Pawła i, i, i Zosi i Antka, no, którzy mieli najwięcej tutaj tej przemiany, ale też Kajetan bardzo musiał tutaj kombinować,
Mhm.
Operator.
jak, y, No jak właśnie zaznaczyć te poszczególne konwencje.
Mhm.
Na pewno Państwo zwrócili uwagę, że tutaj było bardzo dużo różnych sposobów filmowania w ogóle, to znaczy tej narracji takiej czysto operatorskiej.
Mhm, mhm.
I, no i to było strasznie fajne, no bo to jest, rzeczywiście Paweł tutaj chyba uchwycił to, yy, tą rzecz, tę rzecz najważniejszą w pisarzach, że to jest szkolne.
Mhm.
Więc to jest taki nasz powrót do, do szkoły, do takich naj, najprostszych yy, sposobów opowiadania
Mhm. W pewnym...
Mhm.
czegoś kinem. No.
No i w ogóle zjawisko jakby etiudy, szeroko pojętej etiudy, tak? Jakby mówimy o muzycznej etiudzie, mówimy o studenckiej etiudzie, ale mówimy też o filmowej etiudzie w znaczeniu właśnie czegoś niewielkiego, wyrazistego.
Mhm. A takiego niezobowiązującego też, to jest fajne. To jest jakieś takie...
Tak, jakiegoś takiego właśnie, tym bardziej, że dzisiaj to naprawdę wyjątkowy seans, że oglądaliśmy to wszystko w jednym kawałku, ale jednak te historie też były rozsiane, tak, w ramówce Canal Plus. To jest tak troszeczkę, że ktoś może przypadkowo natrafić, tak, na taką właśnie jedną historyjkę, a może obejrzeć, a może obejrzeć też, też, też wszystkie. Dla, dla mnie, pamiętam, i to właśnie chciałem też zapytać, jak wy to pamiętacie, bo znaczy w ogóle pandemiczność produkcji <laughs> też przedziwna właśnie ta wszechobecność zoomów, że to po prostu myśmy mieli też trochę taki swój film w postaci tych kolejnych zoomów, które się odbywały.
Tak, to prawda. Właściwie się nie spotykaliśmy na żywo w procesie przygotowawczym.
Tak, tak.
Parę razy nam się zdarzyło. No my częściej z Pawłem, ale
Tak, tak. Ale ja, ja was spotkałem na samym początku i na samym końcu <laughs> na żywo, a w międzyczasie były tylko inne środki komunikacji, ale chciałem zapytać o to coś, co się wydarzyło, mam wrażenie, i myślę, że to nie tylko ja to sobie wymyśliłem, że na początku zaczęliśmy od różnych historii, było wiele historii na stole, niektóre odpadły, tak, były różne propozycje, ale nikt z nas chyba się nie spodziewał, i to jest też pytanie do was, że one zaczną ze sobą rozmawiać, tak, że te historie nagle zaczęły się tak trochę dopełniać, rymować, ale przede wszystkim, i o to was chciałem zapytać, że one zaczęły coś mówić o naszym czasie, czego się trochę nie spodziewaliśmy. W tym czasie był też strajk kobiet, tak, to dokładnie był ten czas, był to, to czarne jądro pandemii, strajk kobiet, wiele jakby dramatycznych wydarzeń. I to też tam się znalazło.
no jedenastego listopada, który zrobiliśmy w postaci uciekających zdjęć właściwie.
jedenastego listopada, który... Dokładnie, odcinek czwarty Grażyny Plebanek, który nie rozgrywał się w scenariuszu w, w dniu jedenastego listopada, w, w tej, w tej wizji się rozgrywa.
Tak, no.
Także o to chyba chciałem zapytać, o takie łapanie rzeczywistości na gorąco. Jak to, jak to pamiętacie? Takie elementy, które tu się przedostawały.
To jest głównie pytanie do Pawła, myślę.
Mhm.
Mm, znaczy ja gdzieś to czułem wtedy, jak to te, te, te teksty schodziły, no to z nich się powoli zaczął wyłaniać jakiś taki obraz.
takiej rzeczywistości, to było, nie wiem, dla mnie to był taki ciekawy proces y, takiego przyglądania się temu, co tam, zwłaszcza właśnie w tym, w tym okresie pandemicznym, bo my już w tym, w tym momencie no to byliśmy z pół roku w lockdownie w końcu, nie? No tam nie licząc tego okresu takiego wakacyjnego, ale to był w każdym razie taki czas, gdzie mało nowych rzeczy w ogóle powstawało i mało się tak też, więc to była taka ciekawość tego, jak ci twórcy teraz, co oni, jakby o czym oni chcą w ogóle opowiadać i co tam, co tam, co tam wrze. I okazało się, że wychodziły takie tematy bardzo, bardzo takie gorące i aktualne, czyli tam temat prekariatu, temat kobiet, jakby powiedzmy w cudzysłowie, powiedzmy najogólniej kobiet, czyli jakby kobiecych spraw, pewnej jakiejś takiej podmiotowości, roli i tak dalej.
Ale też pęknięcie Polski na pół,
Mhm.
Tak,
takie przez stół, nowe media.
Tak.
I tam były takie rzeczy właśnie, jak na przykład Grażyna napisała tekst właśnie o takiej parze, takiej lewaczki i prawaka, no to później to, to, to zdecydowaliśmy się to po prostu dopełnić jakoś wizualnie. To znaczy mieliśmy tą historię taką właśnie, tą, tą taką dziwną parę z piekła rodem, co tak się kocha i nienawidzi. No i pomyśleliśmy akurat właśnie, jak się szykowaliśmy do zdjęcia, tak pomyślałem, kurde, że się zbliża jedenastego listopada, to zróbmy to może z, w Marriotcie z widokiem na ten młyn, bo tam, bo tam na pewno się będzie działo. No i tak, i, i z, zaczailiśmy się na ten, na ten marsz tego jedenastego, więc jakby i postanowiliśmy też od razu, żeby dodać jakby takiego poczucia tu i teraz, to zdecydowaliśmy się z Kajetanem nakręcić całą tą scenę w jednym ujęciu.
Tak, to, to nie było C G I. To był prawdziwy, prawdziwa manifestacja.
No właśnie, to jest master shot i to jest, i to jest bardzo tru-, to było bardzo trudne
To jest niesamowite, tam nie ma jednego cięcia.
I to było trudne, bo, bo trzeba było się wstrzelić w ten moment, kiedy, kiedy będzie ten marsz.
rzeczywiście.
A on tam startował, zdaje się, chyba o czternastej, jeśli dobrze pamiętam.
Tak, tak, tak.
Więc my zaczęliśmy rano przygotowania do tego, ćwiczyliśmy te, ten ruch, żeby to się wszystko zgrało, żeby to nam się udało w jednym ujęciu.
Najgorsze było, że oni poszli w końcu.
Nie, najgorsze było to, że to było, że oni w ostatniej chwili, dzień przed zdjęciami, czy dwa dni przed zdjęciami, ustalili, że w tym roku odbywa się marsz samochodowy.
Już, że się ruszyli.
To znaczy oni będą wszyscy w autach, więc nas szlag trafił, że my się
Tak, tak, tak. Tak, tak.
No ale nie
będą w autach.
Ale w ogóle, y, poza...
wytrzymali. Ale nie wytrzymali, ale poszli właśnie, poszli, poszli na most Poniatowskiego spalić mieszkanie.
Ale część poszła i tak, no. Tak, ale później czekaliśmy, gdzie są, gdzie są te flary, bo ja pamiętałem ten obraz, wiecie, pamiętacie te chmury takie czerwone po prostu nad, nad Warszawą i tego nagle nie było i to się zapaliło raz, ale akurat wtedy musieliśmy
Tak. Tak, tak. Tak, tak. I tego nie było.
Wtedy nie trafiliśmy.
przerwać ujęcie, wtedy nie trafiliśmy.
Tak.
Już później czekamy na następne ujęcie, aż dolecimy do tego z kamerą, do tego okna i czy będzie się palić, dojeżdżamy tam nic i taki, taki smutny po prostu.
Ale to właśnie było niesamowite, bo jak te dni, jak już miałeś ten pomysł, pamiętam, to, to też jakby to odliczanie tych dni do tego dnia zdjęciowego, nagle nasze emocje się przestawiły, bo ja pamiętam, jak na przykład wysyłałem ci es em es-a, że Kurczę, chyba zakażą tego marszu, chyba go nie będzie, w ogóle nie będzie go.
Tak, tym razem bardzo trzymaliśmy za nich kciuki.
Tak, tak.
<laughs>
Nie, w tym roku to tam kibicowaliśmy mocno, żeby zebrali się tłumnie, nie?
Tak, tak, tak. Tak, wiesz co, chyba nie będzie. A potem, no właśnie, ten, ale to te w sumie wyszło na dobre o tyle, że to jest prawda tego czasu, że właśnie był ten właśnie połowiczny marsz.
Tak, on był taki, ale też taki skromniejszy, no i tak w sumie ustaliliśmy, dobra, niech będzie taki jak był, no nie, nieważne.
Tak, skromniejszy za oknem. Tak.
I tak chyba widać, mam nadzieję, że to jest ten marsz, no bo kto tam się zbiera na tym.
No ale to, to jest niepodrabialne, właśnie to jest ten kawałeczek tego, tego, tej
Tak.
Nie, to dużo, tak jak Mikołaj mówi, dużo zabawy było też przy tym i takiego właśnie zaczynania na nowo trochę takiej przygody, bo to tak jakby robić osobny taki film, trochę właśnie jak w szkole, z tym, że trudniej, bo, no bo jeden dzień to jest, to, to nie jest dużo, no.
rzeczywistości. No jeden dzień zdjęciowy, a tutaj tak, Master Shot w tym odcinku, horror w jednym odcinku, bo tekst Michała Walczaka to jest jak najbardziej horror. E, science fiction w przypadku Ziemowita
Tak.
Ziemowita, no.
Szczerka. Jest,
Zresztą ja nawet nie sądziłem, że to nasze science fiction jest tak w ogóle bardzo styczne do rzeczywistości. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, czytam to w ogóle, nie mogę uwierzyć własnym oczom, że w Polsce jest jakaś potężna w ogóle grupa ludzi, którzy naprawdę wierzą, że, że reptilianie rządzą Polską.
że reptilianie.
No nie, chyba nie tylko Polską, ale też
Tak, tak, tak.
Nie tylko Polską,
światem.
Że nie tylko Polską.
ale wiesz, jak patrzę na, na rząd, to, to też czasami udaje mi się, hmm, znaczy no potrafię wejść w ten, w ten tok myślenia. <laughs>
Ale, ale właśnie widzisz, i to jest ten najlepszy przykład, już Państwu też oddam głos, ale chciałem tylko zwrócić uwagę na to, że to jest idealny przykład, ten odcinek właśnie, dlatego że czytaliśmy po raz pierwszy ten scenariusz jeszcze przed wydarzeniami strajku kobiet, a realizacja już była po tych wydarzeniach i teraz ten obraz tej kobiety, która dobiega do samochodu i mówi, że ją gonią i że tutaj komisariat, to nagle zaczęło zupełnie inaczej grać właśnie w kontekście wydarzeń strajku, strajku kobiet.
Mhm, mhm.
I pamiętam właśnie, że jak rozmawiałem z tobą, to ty powiedziałeś, że wiesz co, no ten odcinek teraz dla mnie jest głównie o strajku kobiet, nie?
Ten, mhm.
A, a, a to było przed, przed wydarzeniami, yy, czytało się go inaczej.
Ja też tak czułem.
Ten sezon jest zresztą też, jeśli chodzi o mm, ten, ten zbiór autorów, pisarzy, którzy napisali nam te odcinki, no tak staraliśmy się wszyscy trzej znaleźć po prostu, znaczy też, też trochę myśleć pokoleniowo, ale też zobaczyć, co tacy bardzo współcześni, yy, współczesne pisarki i pisarze, o czym śnią w tym dziwnym czasie i no, zależało nam na tym, żeby, yy, żeby to była jakaś jednak właśnie taka rejestracja epoki też.
Hmm.
No.
Chyba troszeczkę tak właśnie jest. Czy ktoś z Państwa chce coś, o coś zapytać?
No, można wszystko. Albo powiedzieć na przykład, który bardziej, który mniej i tak dalej, bo to dla nas też ciekawe, to nie muszą być takie...
Zapraszamy. No właśnie, dokładnie. Co prawda widzowie internetowi nie mogą tego zrobić, chyba że ktoś kontroluje komentarze na bieżąco, ale może ktoś z Państwa.
To ja, to ja tylko się z jednej rzeczy wytłumaczę, mianowicie ze, ze swojego <laughs> odcinka, bo to jest paradoksalna sytuacja.
Jeśli nic, to bardzo serdecznie dziękujemy.
To nie było tak, że jako kierownik literacki <laughs> zleciłem sobie napisanie odcinka.
To był, był tak namolny, wiele razy pytał, aż w końcu powiedział, dobra Michał, masz.
Chcę, chcę tylko bardzo mocno
Nie, było
Nie,
powiedzieć i
odwrotnie.
nie.
podziękować Miko- Mikołajowi, bo to była, pomysł był Mikołaja i to chcę tylko powiedzieć głośno, bo ja bym nawet na ten pomysł nie wpadł, żeby, żeby to zrobić, więc chcę tylko tobie podziękować, bo to był twój telefon i to, że powiedziałeś, że słuchaj, a może byś spróbował i poddałem waszej ocenie
Mm. No tak, no.
No, zwłaszcza, że wiesz, piszesz takie rzeczy i wiesz, tak.
odcinek. Także to często na Facebooku jakieś takie właśnie historyjki z życia, tylko chciałem to powiedzieć, że <laughs> to był taki ciekawy przypadek, że to ty do mnie zadzwoniłeś i powiedziałeś, a może ty byś coś spróbował napisać. No i tak coś się w sumie poukładało.
Wyszedł fajny odcinek i w związku z
No.
Także też się cieszę bardzo.
tym publicznie ci bardzo gratulujemy
A,
Tak.
i nie było tak, jak mówi Paweł, że...
Nie, żartowałem oczywiście.
a ja, a ja bardzo, bardzo tobie dziękuję, bo gdyby nie ten twój telefon, to by się naprawdę wtedy to nie wydarzyło. Także taki to był paradoksalny też projekt.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy w takim razie i dodamy tylko do wszystkich, którzy oglądają nas w internecie, że, i to już jest informacja, która się pojawiła oficjalnie, dwa sezony Pisarzy pojawią się na D V D już bardzo niedługo do, do kupienia, także będzie można to w tej formie zobaczyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Dziękuję.